W plecaku szkolnym z reguły nie znajdziecie nic więcej poza długopisami, zeszytami i podręcznikami. Z reguły. Jeśli poszperacie głębiej, okaże się, że uczniowie przynoszą do szkoły rzeczy, jakie nie śniły się filozofom. Czasem w ramach zajęć, czasem aby pochwalić się kolegom, a czasem bo są po prostu głupi. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na drugą listę z serii 10 najdziwniejszych rzeczy, jakie uczniowie przynieśli do szkoły. A jeśli Wy nadal zastanawiacie się, w czym przyniesiecie swoje rzeczy do szkoły, na stronie megakoszulki.pl znajdziecie mnóstwo propozycji. Plecaki, piórniki, koszulki, bluzy czy nerki, wszystkie z modnymi lub humorystycznymi wzorami lub z możliwością zaprojektowania swojego własnego w specjalnym kreatorze. Powrót do szkoły jest już niestety pewny i to już ostatni dzwonek na zamówienie nowego plecaka czy piórnika. A kupując je w pakiecie oszczędzicie 10%, a na kod Planeta kolejne 10%, czyli w zasadzie 20% zniżki na wasze zakupy. Linki do megakoszulki.pl zamieszczam w opisie, tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. W 2017 roku pewna uczennica liceum w północnej Kalifornii przyniosła do szkoły ciasteczka, których sekretnym składnikiem były rzekomo prochy jej babci. Dziewczyna poczęstowała nimi przynajmniej 9 osób. Niestety ciasteczek zabrakło już dla policji, która nie była w stanie ich zbadać i stwierdzić, czy nie był to tylko żart. Numer 9. Pewien siedmiolatek przyniósł raz do szkoły pierścionek zaręczynowy swojej mamy, aby ofiarować go swojej dziewczynie. Okazało się, że jego mama go zdjęła, bo była w ciąży i pierścionek nie pasował. Całe szczęście mama dziewczynki zdała sobie sprawę, że drogi pierścionek to nie typowy prezent, który wręcza się w podstawówce i zwróciła go na następny dzień. Numer 8. W 2013 roku 12-letnia uczennica szkoły w Michigan została przyłapana na rozdawaniu pieniędzy swoim koleżankom i kolegom. Okazało się, że jej plecak wypchany był 20 tysiącami dolarów. Pieniądze rzekomo wręczyło jej dziecko mieszkające po drugiej stronie ulicy. Abstrahując już od tego, skąd dziecko wzięło tyle pieniędzy, czy widzieliście kiedyś tak szczodrego, dzielącego się pieniędzmi gimnazjalistę? Numer 7. Inna dziewczynka z Kalifornii przyniosła raz do szkoły piersiówkę swojego taty, myśląc, że to bidon. Piersiówka przyozdobiona była naklejkami z księżniczkami, a w środku znajdował się sok pomarańczowy. Nauczycielka myślała, że posika się ze śmiechu. Musiała jednak zarekwirować tę multivitaminową flaszkę. Numer 6. 12-letni biały gimnazjalista z USA przyniósł raz do szkoły małe, czarne niemowlę. Jakby tego było mało, nie chciał powiedzieć, skąd je wziął, ani do kogo należy. Sprawą musiała zająć się policja. Okazało się, że to jego przybrany braciszek z nowego związku jego matki z czarnym mężczyzną, którego nie akceptował.
Numer 5. Inny uczeń przyniósł ze sobą do szkoły złotą rybkę, którą ukrył w swoim termosie. Jak powiedział, nie chciał zostawiać jej samej w domu. Całe szczęście w szkole znajdowało się akwarium, więc rybka mogła przeczekać zajęcia szkolne w nieco lepszych warunkach. Numer 4. Swojego zwierzątka nie chciała zostawić również 9-letnia uczennica szkoły podstawowej na Florydzie, która w tym przypadku zabrała ze sobą nieco więcej niż tylko zwykłą rybkę. Tym czymś była agama, nazywana brodatym smokiem. W efekcie szkoła zaapelowała do rodziców, aby ci sprawdzali plecaki swoich pociech, zanim wyjdą do szkoły. Numer 3. Jak pisze pewien dyrektor szkoły, jednego dnia natknąłem się na dwóch uczniów zachowujących się podejrzanie na korytarzu, ukrywających coś za swoimi plecami. Upierali się, ale w końcu mi to oddali. Na moje nieszczęście okazało się, że była to plastikowa torba, do której wspomniana dwójka zrobiła kupę. Najwyraźniej planowali włożyć ją do szafki swojego kolegi w ramach tak zwanego dowcipu. Numer 2. Inny uczeń przyniósł do szkoły w Bostonie w ramach lunchu całe opakowanie mrożonej pizzy. A jako że ta była mrożona, poprosił o jej odgrzanie panią ze szkolnego sklepiku. No cóż, kiedy mama zapomni zrobić kanapek, trzeba sobie jakoś radzić. Numer 1. Nauczyciel z gimnazjum w Nowym Jorku przyłapał raz ucznia na chwaleniu się swoim kolegom słoikiem z żywą ośmiornicą w środku. Po krótkiej rozmowie wydało się, że uczeń planował umieścić ośmiornicę w jednym z pisuarów w szkolnej toalecie. Aby wiecie, sprankować swoich kolegów. Okej, tym zabawnym jak refluks żołądka akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzedni z tej serii. Przypominam jeszcze o stronie megakoszulki.pl, pakietach z plecakami i piórnikami oraz kodzie PLANETA, dzięki którym oszczędzicie nawet 20% na zakupach. Zapraszam Was jeszcze na moje inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!